Hej, ludzie, witam wszystkich z powrotem, z tej strony Helena i idziemy porozmawiać z Paarthurnaxem.
Lok! Rakur!
Schowaj tę broń. Gardło świata.
Drem, Jollok, witaj, Wundunik. Jestem Paarthurnax. Kim jesteś? Co przywiodło cię do Strunmach, mej góry?
Zaskoczyło mnie to, że jesteś smokiem.
Jestem taki, jakim stworzył mnie mój ojciec, Akatosz. Tak jak i ty, Dowakinie. Powiedz mi, dlaczego tu przybywasz, Wolan? Dlaczego zakłócasz mą medytację?
Muszę poznać krzyk smokogrzmotu. Nauczysz mnie go?
Drem, cierpliwość. Istnieje obyczaj, któremu musi stać się zadość, gdy dowowie spotykają się po raz pierwszy.
Mam się ukłonić?
Wedle tradycji starsi mają pierwszeństwo przemawiania. Usłysz moje tuum, poczuj je w kościach, sprostaj mu, jeśliś Dowakinem. Po cóż mnie szukać, jeśli nie dla Tinwak? Podarunek, Dowakinie. Jol, zrozum ogień, jak czyją to dowowie.
A, on mi daje swoje zrozumienie, dobra.
Pokaż mi teraz, na co cię stać. Przywitaj mnie nie jak śmiertelnik, lecz jak dowa.
Okej. Mam na sobie użyć tak. Piekło.
Pokaż mi teraz, na co cię stać.
Jol!
Przywitaj mnie nie jak śmiertelnik, lecz jak dowa.
A
Więc ta wędrówka miała na celu spotkanie ze mną. Niełatwe zadanie dla Sior, śmiertelnika, nawet dla Dowachsos, smoczego dziecięcia. O co chcesz zapytać?
Możesz nauczyć mnie smokogrzmotu?
A, spodziewałem się ciebie, Proda. Nikt nie przebyłby tak długiej wędrówki dla Tinvaak ze starym dową. Nie, ty szukasz broni przeciwko Alduinowi.
Siwobrodzi woleliby, gdyby mnie tu w ogóle nie było.
Tak. Bardzo mnie chronią. Bachlan Fadon. Nie znam jednak poszukiwanego przez ciebie tłum. Krozis. Moja wiedza tak daleko nie sięga. Twoi pobratymcy, Joe, śmiertelnicy, stworzyli to jako broń przeciwko dowom, smokom. Nasze Hadrimme, nasze umysły nie są nawet w stanie pojąć jego idei.
Więc jak mogę się tego nauczyć?
Drem, wszystko w swoim czasie. Najpierw pytanie do ciebie. Dlaczego chcesz zgłębić wiedzę o tym tłum?
Podoba mi się ten świat, nie chcę, żeby się skończył.
Pruza. Powód dobry jak każdy inny. Wielu myśli podobnie jak ty, choć nie wszyscy. Niektórzy uważają, że wszystko musi się kiedyś skończyć, by mógł nastać kolejny świat. Może ten jest tylko jajem kolejnego kalpa, kolejnego cyklu, Lein Wokin. Chcesz powstrzymać narodziny nowego świata?
Następny świat będzie musiał sam o siebie zadbać.
Paz. Rozsądna odpowiedź. Rofus. Może jedynie równoważysz siły, które próbują przyspieszyć upadek tego świata. Nawet my, którzy żeglujemy po prądach czasu, nie widzimy poza horyzont jego końca. Vult setit los tarodis. Próbujący przyspieszyć koniec mogą go odwlec, a chcący opóźnić upadek, przyspieszyć go. Zbyt długo jednak daje już upust swej słabości do przemawiania. Krosis, teraz czas na twoje pytanie. Czy wiesz, dlaczego mieszkam tu, na szczycie Monahaven, zwanego przez ciebie gardłem świata?
Bo to najwyższy szczyt? Jakoś nie zdarzyło mi się nad tym zastanawiać.
To najświętszy szczyt Skyrim. Zokrwaxtrunma. Wielka góra świata. To tutaj języki, pierwsi śmiertelni mistrzowie głosu, wydały Alduinowi bitwę i ją wygrały.
Za pomocą krzyku smokogrzmotu, prawda?
Tak i nie. Wiknus Nikron. Klęska Alduina nie była ostateczna. Gdyby była, nie pojawiłbyś się tu, szukając sposobu na pokonanie go.
To ty spać idziesz?
Ówcześni Nordowie z pomocą krzyku smokogrzmotu zdołali poważnie zranić Alduina, lecz to nie wystarczyło. Okmulag Enslad. Wykorzystano Kel, prastary zwój. Dzięki niemu rzucono go w odmęty strumieni czasu.
Twierdzisz, że starożytni Nordowie wysłali Alduina w przyszłość?
Nieumyślnie. Myśleli, że zniknie, zaginie na wieki. Myje. Wiedziałem, że w końcu się pojawi. Tid bo amativ. Czas zawsze płynie naprzód. Dlatego właśnie mieszkam tutaj. Czekałem przez tysiące ludzkich lat, wiedząc, gdzie się pojawi, lecz nie wiedząc, kiedy.
Prastary zwój, co to takiego?
Jakby to wytłumaczyć twoim językiem? Dowowie posiadają nazwy dla rzeczy, których Jor nie widzą potrzeby nazywać. To artefakt spoza czasu. Nie istnieje, lecz zawsze był. Rach Walan są fragmentami kreacji. Kelle, prastare zwoje, jak wy je nazywacie, często były wykorzystywane do wieszczenia. Tak, przepowiednia o tobie pochodzi z prastarego zwoju. To jednak tylko cząstka ich mocy. Zofas Sulejk.
W jaki sposób ma mi to niby pomóc?
Tit Krent. Czas został tu strzaskany z powodu tego, co starożytni Nordowie zrobili Alduinowi. Jeśli przyniesiesz Kel, ten prastary zwój tutaj, do Tit Achran, załamania czasu. Mając prastary zwój, którym złamano prąd czasu, może zdołasz przenieść się wstecz na drugi koniec rozłamu. To byłaby szansa na nauczenie się smokogrzmotu od jego twórców.
Wiesz, gdzie mogę znaleźć prastary zwój?
Krozis. Nie, niewiele wiem o wydarzeniach, które miały miejsce na dole w czasie, gdy tu mieszkałem. Zapewne wiesz więcej niż ja.
Esbern albo Arngeir mogą coś wiedzieć.
Ufaj swoim instynktom, Dowakinie. Krew wskaże ci drogę.
A co, gdy już znajdę prastary zwój?
Przynieś tutaj, do Tit Achran, potem Kele Womindok. W takich kwestiach nic nie jest pewne. Spodziewam się, że więź zwojów z Tidahran wywoła wizję. Rzut oka na moment ich stworzenia. Potem poczujesz, poznasz smokogrzmot. Moc, jaką miał przy pierwszym wypowiedzeniu. Dojrzysz Fut Fadon, moich przyjaciół, Hakona, Gormlaith i Feldira.
Hakon, Gomrlight, Fedir? Kim oni są?
To pierwsi śmiertelnicy, których nauczyłem Tuum. Pierwsze języki. Przywódcy powstania przeciwko Alduinowi. W owych czasach byli potężni. Sama próba pokonania Alduina, Sahrot Hyun. Od tamtej pory Nordowie mieli wielu bohaterów, ale żaden nie był większy.
W jaki sposób prastary zwój mógł przenieść Alduina w czasie?
Womindok. Nie wiem. Może samym czynem sprawili, że wiedza została wymazana. Dowowie są dziećmi Akatosza. Dlatego też jesteśmy nadzwyczajnie zespoleni z biegiem czasu. Zapewne też szczególnie wrażliwi. Ostrzegałem ich przed tak pochopnym działaniem. Nawet ja nie mogłem przewidzieć konsekwencji. Nunst nihon. Nie posłuchali.
Twierdzisz, że tam byłeś?
Tak. Kilkoro z nas sprzeciwiło się Alduinowej jego tyranii. Wspomogliśmy ludzi w jego obaleniu. Nie ufali nam jednak. Ni on. Nie mieliśmy wstępu na ich sekretne narady. W dzień upadku Alduina byłem daleko stąd, ale wszyscy dowowie poczuli rozdarcie czasu.
Jesteś mistrzem siwobrodych. Czy inni przychodzą tu na szkolenie?
Od wieków już nauczam drogi głosu, a Tuum jeszcze dłużej. Nie, Dowakinie. Inni już nie przychodzą po wiedzę, Saran. Jesteś pierwszą osobą od ponad 100 lat. Rozmyślam nad Rotmulad, słowami mocy. Uczę, jak ich używać. To mi wystarcza.
Medytujesz nad słowami? Jak?
Wiedza o słowie mocy to przyjęcie jego znaczenia. Zastanów się nad znaczeniem Rotmulag. Gdy wypełni cię ono na wskroś, dane słowo stanie ci się bliższe. Czy będę cię uczył Dowakinie? Które słowo cię wzywa? Są trzy do zgłębienia. Fus, Faim i Jol.
Fajn.
W twoim języku oznacza to wygaśnięcie. Śmiertelni szybciej uczą się tego słowa niż dowowie. Wszystko, co śmiertelne, z czasem gaśnie, pozostawiając tylko duszę.
Mogę to zmienić?
Przemyśl znaczenie duszy. Unslat zi. Gdy kruche ciało zetrą tryby czasu, dusza wciąż trwa. To fajn. Niech jego znaczenie cię wypełni. Sum ark mora. Twoja dusza tchnie w ciebie nowe siły.
Całkiem nieźle. O, super.
Lok tum.
Dziękuję.
Dream your lok. Witaj.
Nie chcę z tobą rozmawiać.
Mów. Słucham cię. Sum ark mora.
A, gdzie ty lecisz? Tutaj. Dobra, siedź sobie. Będę ci przeszkadzać, przynajmniej na razie. Dobra, ale w tym miejscu... Wow. <gasps> Tam jest ta wieża, z której spadłam, znaczy skoczyłam. Hihi. W tym miejscu podziękuję wam za uwagę. My pójdziemy sobie do Esberna, ponieważ chcę iść do Esberna, ale to już zrobimy w następnym odcinku. A w tym dziękuję wam bardzo i do usłyszenia ponownie. Na razie!